Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sobie golonkę. Golonka mi się kojarzy z zimą i z takimi dość tłustymi potrawami, ale smak golonki jest naprawdę niesamowity i dlatego też dzisiaj tak na smaczek zrobimy sobie golonkę. To jest golonka dość duża, bo ona ma około osiemset gram i powiem Wam, że na dwie osoby spokojnie Wam wystarczy. Na samym początku, jeżeli chodzi o golonkę, musimy ją fajnie przygotować, czyli ugotować, bo mięso jest dość twarde tutaj. No i niestety potrzebujemy dość dużo czasu, żeby ono zmiękło, więc do wody wrzucamy golonkę. O tak. I będzie ona się tutaj gotować. Do tego też dajemy sól. Golonka lubi dość dużo soli, tak więc damy do tego dwie łyżeczki soli. O tak. Powiem Wam tak. Rzadko robię golonkę, ale jak ją robię, to robię taką fantastyczną. Naprawdę przepyszną. Długo się robi, ale warto czekać. Do tego jedna marchewka, no jedna mm, cebula, żeby to jakiś smak nabrało. No i przyprawy. Przyprawy dodajemy teraz tylko po to, żeby mm, cały ten smak przeszedł do wnętrza. Później też dodamy przyprawy, ale po to, żeby, y, żeby tylko skórka była chrupiąca. Dodamy kilka ziaren ziela angielskiego, gdzieś około siedmiu ziaren. Do tego majeranek, tak gdzieś jedna łyżeczka, dużo, dużo. Golonka lubi majeranek. Do tego trzy liście laurowe, może cztery, jeśli macie takie mniejsze. Pieprz ziarnisty przede wszystkim, tak gdzieś dwanaście ziaren. No i oczywiście owoce jałowca, bo to wprowadzi nam taką dzikość tutaj. Też hojnie około dwunastu ziaren. I teraz co robimy? Rozpalamy ogień, kładziemy to na ogniu, przykrywamy przykrywką i gotujemy. Gotujemy tak długo, aż golonka nam zmięknie. Czasami to jest godzina, czasami, jeżeli macie te mniejsze, te mniejsze goloneczki, to pół godziny powinno wystarczyć. Jak już jest mięso miękkie, to ściągamy i zobaczycie, co dalej. Po godzinie nasza golonka jest już miękka i możemy ją wyciągać. Jest to naprawdę duża sztuka. No tak. Pięknie. I teraz, korzystając z tej chwili, w której będę przygotowywał golonkę, wrzucę tutaj kapustę kiszoną do gotowania. Tak, niech się nam pod, podgotuje tutaj ta kapusta. I teraz tak, z tej golonki ściągamy skórę. Jeżeli ktoś lubi jeść skórę, to zapraszam. Można mu zostawić tą, ten kawałeczek tutaj. Ale pieczemy bez skóry, bo skóra nie fajnie się zapieka.
I teraz do naszej golonki przygotujemy sobie sosik. Możemy ją już włożyć tutaj do pieczenia. I sosik polega na tym, że dajemy jedną łyżkę miodu, bo to fajnie nam skarmelizuje i doda takiego słodkawego smaku. I do tego sok, dużo soku z pomarańczy. Tak gdzieś jedna połóweczka wystarczy. Tą pomarańczę możemy pokroić w takie kawałeczki. Niech ona się przypiecze, bo też jest bardzo aromatyczna. Położymy ją obok. Hopla. Wymieszajmy ten miód z sokiem pomarańczy. I do, do tego jeszcze dodajemy jedną taką dużą łyżkę sosu sojowego. No i kilka przypraw. Ja sobie dodam tutaj trzy goździki, cztery nawet. Dla takiego fajnego posmaku. No i odrobinę majeranku, nie za dużo, jedną łyż-, łyżeczkę. Musimy to tylko wymieszać. No i teraz tak przygotowaną marynatą polewamy naszą golonkę. Mm. Uwierzcie mi, to się skarmelizuje i nasza golonka będzie naprawdę taka, taka ciekawa. Tak przygotowaną golonkę wrzucamy teraz do pieczenia i pieczemy ją przez około dwadzieścia minut. Niech nabierze koloru. Nasza golonka piecze się w piekarniku i przygotujemy tą kapustę zasmażaną. Kapusta też już jest ugotowana, więc tutaj do tego malutkiego garnka zrobimy zasmażkę i wrzucimy sobie na samym początku kminek. To jest taki mój sposób, że zawsze prażę przyprawy na samym początku, bo one oddadzą najlepszy aromat. O tak. I jak zaczyna szczelać, dodajemy jedną łyżkę masła. Tak. I możemy wrzucić cebulkę. Niech ta cebulka się lekko tutaj zeszkli z tym kminkiem. Pięknie. I możemy dodać jedną łyżkę mąki, bo to nam zagęści całą tą kapustę. Mieszamy, mieszamy. Niech to się wszystko ze sobą zaprzyjaźni tutaj. I teraz mleko. Nie za dużo, tylko odrobinę. Wtedy ta kapusta będzie taka bardziej kremowa. Podkręcamy i dodajemy naszą kapustę. W tym momencie możemy ją tak lekko zasmażyć. Pyszna. Woda z kapusty nam tutaj się zagęściła. Ja sobie dodam odrobinę soli do tego i odrobinę pieprzu. I kiedy kapusta jest już gotowa, to wyłączamy to i dodaję łyżeczkę chrzanu. To jest dobre połączenie, idealne dla golonki. Mieszamy, mieszamy. Tutaj taki, taka kremowa kapusta z lekkim takim mm, kikiem chrzanu. O tak. Piękne połączenie.
Mhm. Smakuje pysznie i wyciągamy golonkę. Moja golonka jest już gotowa. Wygląda naprawdę przepięknie. No i co? Podajemy ją tutaj na talerzu z kapustą zasmażaną, chrzanową kapustą. To jest porcja dla naprawdę głodnego człowieka. Albo dla dwóch troszeczkę mniej głodnych, ale na pewno damy radę. Do tego pomarańcze z boku. Niech nam trochę orzeźwią tutaj ten klimat. No i co? I tak wygląda moja przepyszna golonka. Dziękuję bardzo, życzę smacznego. Przygotujcie sobie taką golonkę w domu. I po więcej przepisów zapraszam na Facebooka, stronę Kocham Gotować. Do zobaczenia.